Ten filmik będzie troszeczkę inny niż wszystkie poprzednie. Będę się posiłkował cytatami sądu i spróbuję zaprezentować, jaka jest, jakie jest stanowisko sądu, jak sądy widzą blokady rachunków bankowych na podstawie ich wyroków. To jest na podstawie wyroków, czy właściwie postanowień o zabezpieczeniu, czyli decyzji sądów, w których sąd nakazał na czas prowadzenia sprawy w sądzie, że na dzień dobry kazał bankowi przywrócić jakby rachunek bankowy i dalej z, y, umożliwić klientowi korzystanie z jego funkcjonalności, czyli stanął po stronie tego, na przykład tutaj akurat kantoru krypto. I taki pierwszy, najważniejszy cytat to jest: samo uznanie powódki, czyli tego kantoru krypto, za klienta wysokiego ryzyka nie może uzasadniać decyzji pozwanej, czyli banku, o rezygnacji z nawiązania umowy z takim klientem lub podjęcia decyzji o jej rozwiązaniu. Zrozumiałe. To, że handlujesz krypto, nie może być z automatu yy, powodować wypowiedzenia ci rachunku bankowego. I dalej sąd stwierdza, że jakiś kantor krypto, yy, podmiot mógł zostać zakwalifikowany jako klient wysokiego ryzyka z uwagi na branżę walut wirtualnych. I teraz tak, banki mogą sobie oceniać ryzyko niskie, średnie, wysokie, jak tam sobie kwalifikować nas, przedsiębiorców, ale tak jak powiedziałem wcześniej, nie powoduje to, że z automatu mają nam wypowiadać rachunek bankowy. One mają z tego tytułu, że zakwalifikowały nas jako przedsiębiorców wysokiego ryzyka, bo na przykład handlujemy krypto, yy, mają obowiązek dokonania pewnych czynności, bardziej wnikliwie nas sprawdzać, a nie pozbywać się problemu jak gorącego kartofla i po prostu wypowiadać umowę o rachunek bankowy. Yy, I dalej yy, cytat. Yy, Z natury rzeczy jest taki podmiot obarczony wysokim poziomem ryzyka przestępstw związanych z obrotem gospodarczym. Niemniej ustawa o przeciwdziałaniu praniu pieniędzy oraz finansowaniu terroryzmu daje instytucjom, bankom, właśnie takim jak bank, który w tej sprawie wypowiedział umowę, możliwość wyboru metod i sposobu realizacji nałożonych przez ustawę obowiązków. Ustawa o przeciwdziałaniu praniu brudnych pieniędzy nie nakazuje zawsze zakończyć stosunek gospodarczy, czyli wypowiedzieć umowę o rachunku bankowego. Ona nakazuje wykonanie pewnych czynności, czyli poproszenie o wyjaśnienia, jaka jest procedura A M L, co tam się dzieje, że faktycznie jest stosowana, czy mamy K Y C, analizę ryzyka, analizę transakcji, no i różne inne rzeczy, które my zazwyczaj jesteśmy po prostu w stanie dostarczyć bankowi, tylko gdyby się nas o to zapytał. I kolejny cytat. Z kolei ocena ryzyka klienta nie może prowadzić do całkowitego ich wykluczenia ze stosunków gospodarczych. Posiadanie rachunku bankowego przedsiębiorcy to można powiedzieć, że to jest takie fundamentalne prawo. Bez rachunku bankowego żaden przedsiębiorca nie jest w stanie prawie że prowadzić działalności gospodarczej. I pozbawienie go tego prawa no jest Jest bardzo mocnym argumentem i może zostać wykonany w ostateczności. I tej linii należy się trzymać. Mamy perspektywę sądu. Sąd y, będzie weryfikował, czy wypowiedzenie rachunku bankowego było skuteczne, prawdziwe, czy było uzasadnione, a my możemy Ci w tym pomóc, żeby stwierdzić, że było nieuzasadnione.